Znajdujemy się na konferencji naukowej, em, która została poświęcona mm, grupie docelowej architektów. Proszę powiedzieć przede wszystkim, co to jest za wydarzenie i do jakiej grupy docelowej jest skierowane.
Gościmy dzisiaj mistrza Shigeru Ban, architekta z Japonii, który swoją świetną działalnością pokazał, że nie tylko można tworzyć piękne obiekty, ale i mądre i pomagające ludziom, którzy stracili dach nad głową w różnych traumatycznych sytuacjach. I um, różne takie działania były prowadzone również przez architektów z Polski, jak i krajów ościennych w związku z wielkim kryzysem i tragedią na Ukrainie, po prostu z wojną e, wywołaną agresją Rosji i mm, chcemy się nauczyć, jak mądrze pomagać, jak, jakie są etapy pomocy właśnie w zakresie gwarantowania tej no, podstawowej potrzeby, na którą odpowiada architektura, czyli właśnie dachu nad głową.
No właśnie, nam wszystkim kojarzy się określenie, określenie architektura, architekci, oczywiście mając na uwadze tutaj nieruchomości, e, różnego rodzaju projekty, natomiast w tym przypadku mówicie o architekturze tak zwanej pomocowej dla uchodźców w tym przypadku. E, Czy tego typu konferencje naukowe w Polsce są potrzebne, aby jednak e, ułatwiać niesienie pomocy właśnie poszczególnym instytucjom albo osobom fizycznym, na rzecz uchodźców oczywiście?
Każdą wiedzą trzeba się, się dzielić i, i tutaj architektura odpowiada od zawsze na potrzeby człowieka. To człowiek stoi na początku każdego zadania architekta. Piękno, tak jak się <laughs> dzisiaj dowiedzieliśmy, i funkcjonalność przychodzą zaraz po tym, ale właśnie ta potrzeba człowieka i mamy nowe potrzeby, no jakby cały czas cywilizacja się rozwija, nie zawsze w dobrym kierunku i musimy się nauczyć na nie odpowiadać i dlatego tu jesteśmy.
Oczywiście w dniu dzisiejszym mamy mnóstwo różnych prelegentów. Czy mogłaby Pani chociaż kilku wymienić, o, o, oprócz właśnie gościa honorowego, o którym Pani na samym wstępie wspomniała?
Cóż, są z nami również przedstawiciele stowarzyszeń, jak i firm z państw ościennych, którzy wdrażali systemy różne pomocowe u siebie w kraju i każdy z nich prezentuje właśnie swoje doświadczenia, jak i też kolega z, z Ukrainy po prostu chciał podziękować tutaj architektom w Polsce i Polakom za to, że, że przyjęli i pomogli jego rodakom.
Jakby Pani miała podsumować tegoroczną edycję danej konferencji naukowej, to w kilku zdaniach co by Pani powiedziała? Czy właśnie te efekty zostaną osiągnięte, te rezultaty, których spodziewaliście się, zapraszając poszczególnych uczestników do wzięcia udziału w konferencji?
Myślę, że wybrzmie, wybrzmi z tej konferencji humanizm i humanitaryzm właśnie na, na pierwszym miejscu i empatia, która jest niezbędna w zawodzie architekta.
I ostatnie pytanie, ponieważ osobiście miałem okazję wysłuchać wykładu na temat właśnie taniego budownictwa. Taniego budownictwa, czy to dla uchodźców, czy ogólnie w tym przypadku w kontekście pomocy socjalnej, lokalowej. To proszę powiedzieć, czy Pani właśnie zdaniem właśnie tam zaprezentowany projekt utrwali się w naszym społeczeństwie, czy jednak to też ułatwi dla, z jednej strony dla znalezienia tutaj, to znaczy stworzenie poszczególnych lokali, e, mieszkań dla uchodźców, a z drugiej strony tak naprawdę dla, dla nas samych, również jako Polaków.
W ogóle efektywność ekonomiczna jest jednym z elementów ekologii i dzisiaj ta odpowiedź jest inna, jak będzie za trzy miesiące, za sześć. Tutaj cały czas musimy aktualizować swoją wiedzę i prezentowane dzisiaj rozwiązania, które były dobre w tym kryzysie przez ostatnie pół roku, za pół roku mogą już nie być dobre. Trzeba cały czas aktualizować swoją wiedzę, cały czas dążyć do, do doskonałości i do poprawy.